Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego Juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie pomówimy trochę o Tokonole. Tokonole to y, środek japońskiej firmy Seiwa do wykańczania krawędzi oraz mizdry skóry. Daje nam efekt podobny do gumy tragakantowej, jednak jest on silniejszy. Przejdźmy może od razu do, do konkretów. W tym momencie mamy ten środek w wersji takiej białej, czyli on jest bezbarwny. W wersji czarnej będziemy mieli też za niedługo w wersji brązowej. Brązowa będzie podobnie działała do wersji czarnej, także zobaczycie sobie, jak to wygląda i jakie efekty można dzięki temu uzyskać. Podstawowym sposobem, podstawowym sposobem na użytkowanie te, tego środka to jest wygładzanie krawędzi. Więc spróbujmy. Keen Edge Beveler, grubość, model dwójka. Ściągniemy sobie tutaj krawędź z jednej i z drugiej strony. I tak wstępnie przygotowaną krawędź. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie wcześniej jeszcze to przetrzeć papierem ściernym. Ja już na potrzeby tego filmu po prostu użyję tego środka na gołą, na gołą krawędź, jedynie sfazowaną. Nakładamy. Oczywiście staramy się, żeby, mimo że ten środek jest bezbarwny, starajmy się go nie nakładać na lico, bo, bo mogą powstać jakieś tam zaciemnienia, ślady. Tak jak właśnie w przypadku też gumy tragakantowej. Środek ma konsystencję takiego balsamu, więc jest bardzo przyjemny w nakładaniu tutaj. I właściwie zaraz po nałożeniu możemy już skórę polerować. Robię to w dwóch kierunkach. Tutaj nie widzę jakichś lepszych efektów, jeżeli bym to robił tylko i wyłącznie w jednym.
I już po chwili mamy naprawdę ładnie wyobloną, wypolerowaną krawędź. Podobny efekt właśnie jak w przypadku gumy tragakantowej, jednak mocniejszy. To wygładzenie jest większe, łatwiej nam się ono uzyskuje też. Tak wygląda to w przypadku skóry, w przypadku Tokonole bezbarwnego. I Tokonole bezbarwne też możemy używać do innych kolorów skór. Do skóry na przykład czarnej. Przy czym, jeżeli chcielibyśmy, żeby ten efekt krawędzi był troszkę podbity, ten, ten kolor krawędzi był podbity, był czarniejszy niż w przypadku tylko i wyłącznie yy, czegoś takiego, to użyjmy sobie Tokonole w kolorze czarnym. Te mm, kolorystyczne wersje Tokonole, one nie służą do tego, żeby z naturalnej skóry e, zrobić czarną krawędź, bo ten efekt wcale nie jest aż tak mocny, zresztą za chwilę go pokażę. On e, służy raczej do podbijania tej krawędzi. I tutaj sobie zobaczymy część czarnej krawędzi. Zrobimy sobie tylko i wyłącznie bezbarwnym środkiem. Jeżeli teraz byście się tutaj przyjrzeli, to zobaczycie, że ta krawędź, ona owszem, z daleka wygląda na czarną, natomiast widać, widać tutaj to, że ta część skóry, ta środkowa część skóry, ona do końca czarna nie jest. Spróbujmy zatem użyć czarnego środka i zobaczyć, jak to będzie działało. Jak widzicie, jest to już też forma balsamu, tyle że mocno czarna. Nałożymy sobie na naszą krawędź.
I przypolerujmy. Nasza krawędź jest już tutaj sucha. I jeżeli zobaczycie, to no jest ona zdecydowanie czarniejsza od tej. Ten kolor jest nam no, po prostu bardziej podbity. I dlatego właśnie, e, dlatego do tego będziemy używać właśnie tych kolorystycznych wersji Tokonole. Nie do barwienia, a do podbijania koloru. Jakbyśmy chcieli użyć e, czarnego koloru do naturalnej skóry, to efekty uzyskalibyśmy takie. Przygotowałem to już wcześniej. Mamy krawędź, która jest, yy, no, z daleka może ona wygląda na czarną, natomiast ona jest po prostu szara. Yy, przebłyskuje nam ta, ta skóra yy, niebarwiona. No i ten efekt jest tutaj, no w tym przypadku jest po prostu yy, kiepski, yy, bo nie do tego no, używamy, do, do czego powinniśmy używać. No dobrze, ale powiedziałem, że z tą samą, ten sam środek możemy używać do wygładzania mizdry. Zwykle do wygładzania mizdry poleca się Tokonole albo inne środki tego typu. One nam ładnie chwytają tą mizdrę, te włoski przestają być problemem, natomiast skóra się wtedy dość mocno usztywnia. Możemy dzięki temu używać tego właśnie jako usztywnienia, ale jeżeli zależałoby nam na bardziej elastycznej skórze, a mimo wszystko, żeby ta mizdra była mm, odpowiednio wykończona, dobrze jest użyć właśnie środka typu Tokonole. I tutaj weźmiemy sobie bezbarwny do naszej skóry naturalnej. I tutaj staramy się wcierać ten środek, tak żeby on wszedł między te włókna, bo dopiero wtedy będzie mógł je odpowiednio wykończyć.
I taką skórę też sobie tutaj przepolerujemy. Tutaj już raczej używałbym, znaczy przy, po, przy takim polerowaniu raczej jednego ruchu w jedną stronę, żeby te włoski kłaść właśnie bardziej równo. Pozwólmy troszkę podeschnąć temu środkowi i zróbmy to samo w przypadku skóry czarnej. Użyjemy tutaj czarnego Tokonole. Jak widzicie, używam zarówno w jednym i w drugim przypadku skóry, gdzie te włoski, one są, no są tutaj widoczne i są takie podniesione. Tak, żeby, żeby bardziej uzmysłowić, jaki efekt osiągamy. I tutaj podobnie w jednym kierunku. Odstawmy to do wyschnięcia, a ja Wam pokażę, jaki efekt daje, jaki efekt zaczernienia daje czarne Tokonole na naturalnej mizdrze. Hmm, Tutaj właśnie bardzo dobrze jest to widoczne. Jak widzicie, skóra mizdra tutaj jest stosunkowo zwarta, natomiast chodziło mi bardziej o sam efekt wykończenia kolorystycznego. Ten kolor znów, on, no ta czerń jest bardziej taka szarawa, nie jest taka pełna. No tutaj lepsze efekty po prostu uzyskalibyśmy, stosując odpowiedni kolor do odpowiedniej skóry. Jak wygląda to w przypadku naszej mizdry? No ona już, już nam troszkę podeschła i nie wiem, czy jest to tutaj widoczne. Mam nadzieję, że tak. Mizdra jest elastyczna, nie usztywniło nam to jakoś mocno tej skóry. Natomiast Wykończenie jej no, jest zupełnie inne. Tutaj uzyskaliśmy po prostu gładką, stosunkowo gładką powierzchnię. Te wszystkie włoski są przyklepane i no, nie są już teraz wyczuwalne w ogóle pod, pod palcem. Tutaj, tutaj na, tej, na tym elemencie, którym nie stosowaliśmy tego środka, no jest to, jest to widoczne. W przypadku czarnej skóry, no to ona jeszcze powinna nam troszkę podeschnąć, ale tutaj też już widzimy całkiem spore wygładzenie i, no i właśnie chwycenie tych włosków mizdry. Tutaj zwłaszcza one są widoczne w, no tam, gdzie, gdzie tego środka nie ma. Także takie efekty daje nam użycie Tokonole. Bardzo fajny środek do obróbki krawędzi i mizdry. Oczywiście dostępny w naszym sklepie. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat środków chemicznych, farb, jeżeli chcielibyście spróbować swoich sił z kaletnictwem, bardzo serdecznie zapraszam Was do Akademii Juchcika, naszych szkoleń z podstaw kaletnictwa. Wszelkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Do zobaczenia. Cześć.